Dziś na Polance Leśnej wypróbowaliśmy zabawy, które są tu w książce siłowanki pana DeBenedeta i Cohena. Mnóstwo ciekawych propozycji dla dzieciaków i maluszków, ale też dzieciaków z takiej średniej podstawówki. Świetna zabawa dla całych rodzin, zwłaszcza dla tatusiów, dla dziadziusiów. Pięknie rozwija koordynację, propriocepcję, buduje wspólną więź poprzez zabawę, poprzez radość. Zapraszam, zachęcam. Zobaczcie, jak nam wyszły pierwsze próby. Zabawa się nazywa Rozszalały słonik Dumbo. Drzemiący nietoperz.
No.
Zabawa się nazywa Grecka katapulta, tylko
Chodź, tyłem, tyłem.
teraz zabawa, która się nazywa Wirujący derwisz. O matko. Udało się! Niemożliwe! Jeszcze raz, czerwone tornado. Do przodu.
3, 4.
Zabawa komando foki.
Dawaj, Jan.
O, plecami? Dobra, jest, następne.
Następne.
Tak.
Dawaj.
<laughs> Mocniejsze wybicie, Foko.
Dawaj.
Dobrze, udało się.
Zosia.
Zośka. Brawo. Komando foki. Tatuś. Zabawa pchnięcie. Wstajemy, o pięknie.